Siema, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ja możecie zauważyć, dzisiaj jestem u siebie w domu, nagrywamy film. Chciałabym wam po prostu się zapytać, bo piszecie w komentarzach takie tam różne XDD, że nie gracie w Brawl Stars, to pomyślałem, może nie lubicie. No to chciałbym się was zapytać, jakie gry lubicie? Tylko oczywiście to gry na telefon, które mają mało pamięci, bo ja mam już telefon, który ma strasznie mało pamięci, bo mam parę gier, które wam się na pewno nie spodobają i które biorą bardzo dużo pamięci. I niestety, a to TikTok, a to takie różne rzeczy. I film, na pewno filmy będą się pojawiać oczywiście taką sobotę, tylko chciałbym się zapytać o godzinę, albo godzinę taką 19 albo 21. Godzina wstawienia filmów, tylko właśnie chcę zapytać, albo 19, albo 21. Chyba że zagłosujecie na jakąś wcześniejszą, no to max taka 15, 16. Więc macie do wyboru 15, 16, 19, 21. Więcej godzin tak za bardzo nie chcę. I jeżeli chcecie, żebym nagrywał więcej filmów, także z wami normalnie gadam, takie różne rzeczy, to zapraszam. I pod tym filmem jak będzie <laughs> 10, nie no, może to niemożliwe. Będzie 10 łapek w górę, no dobra. Po tym filmem oczywiście tworzę grupę na Discordzie. Więc zapraszam do łapkowania, subskrybowania, a my się będziemy żegnać. Na razie, cześć!